No, dzień dobry. Właśnie mam niedzielę i zacząłem właśnie czytać książkę, bo ludzie mówią, niektórzy, że jestem alfabetą. I zacząłem nie... No, życa. Zacząłem pół tej książki czytać i ogółem chcę powiedzieć, że ta książka po prostu jak ja przeczytam, to po prostu jak ktoś do mnie napisze, to po prostu będę mógł wysłać do jakiejś, y, dla jakiejś osoby, która będzie chciała tą książkę ogółem przeczytać i po prostu ja podpiszę się Major Suchodolski i po prostu będziemy losowali, jak ktoś będzie miał ochotę tą książkę przeczytać i po prostu z Krzyśkiem podpiszemy się i będzie to wysłane dla tej osoby. Może będzie któraś osoba zainteresowana. Bo jest, przeczytałem, yy, przeczytałem yy, ogółem pół książki i po prostu yy, są różne sensacje, jak po prostu yy, ta książka jest mężczyzna i kobieta, jak ogółem to wszystko się dzieje.
Te, spra- te sprawy, te sprawy.
Te sprawy, wiecie o co chodzi. I was gorąco ja serdecznie pozdrawiam i miłego weekendu. I zapraszam na lajta o szesnasta pół do siedemnastej. No, dziękuję.